Zaufaj swojej intuicji. Coś tu nie gra. Prawda wyjdzie na jaw. Zobaczmy, co on ukrywa przed tobą. On może udawać, że ma wszystko pod kontrolą. Może mówi, że jest gotowy na rozmowę, że wszystko zrozumiał albo że się <laughs> zmienił. Tutaj pokazuje się obraz dojrzałego faceta, który przepracował swoje błędy, ale jest innym człowiekiem. W rzeczywistości ciągle cię śledzi, analizuje, podważa twoje słowa. Ma wątpliwości, nie ufa, szuka na ciebie haka. Jest w trybie obserwatora, a nie partnera. Podgląda, podejrzewa, nie ufa. Bo on chce wygrać, chce być na górze. Wizerunek jest dla niego ważniejszy niż prawdziwa bliskość. On musi czuć, że to on kontroluje tą sytuację. On nie pokazuje ci całej prawdy, ale ty czujesz więcej. Nie daj się oszukiwać wizerunkiem. Posłuchaj intuicji. Jeśli chcesz odkryć całą prawdę o tej relacji, napisz, sprawdzimy.